Bronie. E, nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ w pierwszym mi się wideo nie nagrało, e, w drugim mi się głos nie nagrał i trzeci raz to jest. Czy, czy ja powiedziałem drugi raz nagrywam? Nie, dobra. Jak widzicie, pod myszką mam to zbindowane, więc będzie ciężko. Hmm. Nie wiem, czy będzie... Nie, nie będę zbierać masy. A może na ulepszenie broni? No i pierwsze schodki się zaczynają. Jak tam? O, o dobra. Mamy. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem tak cztery łapki w górę, trzy, dobra, trzy może go być, to zrobimy challenge. Jeżeli poniosę jakikolwiek materiał, kończy się odcinek, więc no. Teraz będzie trochę nudno, bo początek jest dopiero i nie ma co się dziać tak za bardzo. Hmm. A i ocencie też moje montowanie, bo będę montować teraz w nowym programie. O, nowy level dostałem. Super. Czekajcie, nagrywa się wszystko? Tak, dobra. Teraz moim nowym programem do montowania jest Vegas Pro siedemnaście, więc... Gdzie jest ta skrzynka? Coś tam ciekawego w ogóle? Chyba nie ma. Skrzynka powinna być tutaj, albo tam. No. W ogóle jest coś ciekawego? Nie. Myślałem, dobra. Czyli trzeba będzie bardziej tak szukać R P G, żeby jak ktoś, wiecie, można było kogoś skolapsować, bo to będzie nasza jedyna jakakolwiek obrona przed kimś, bo budować nie mogę. Więc nie wiem. Może to wytnę? Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, bo będę pierwszy raz mi montować, więc nie wiem. Zobaczę, jak to się montuje, wszystkiego się będę uczyć powoli, więc wiecie. Coraz lepsze wideo. Wideo? Wideo będzie coraz lepsze. Odcinki. Bandażownica. Dobra, będziemy się jakoś leczyć przed kimś. Eee, zostawię tutaj to i patrzcie, zaraz zrobimy takiego parkura. O ile się uda.
Okej. Nie ma skrzynki? Kurde, myślałem, że tu wejdę. O, patrzcie. High ground. Na przyjemnym parku mamy tam strefę, dobra. Bierzmy materiały. Bierzmy to i idźmy tam. Brawo. Jesteśmy... O kurde. Dobra. Daliśmy radę. O Boże. Typa porobiłem bez budowania. Okej, chyba nie będziemy brać snajperek. A może? Mm. Trudny dylemat. O, słyszę kolejne strzały, tylko skąd? A i piszcie, czy chcecie z Minecraft odcinki, czy wolicie z Fortnite'a jednak. Dobra, tam gdzieś się chyba strzelają. Hm. Widziałem tego typa. Kurde. Zez. Ty, mogę czyjeś wykorzystać budowlę, dobra. E, co? Pięć amunicji mam? Bym zbudował coś przez przypadek. Dobra. Boże. Ale mam farta.